E, witam ponownie. E, mój filmik Raynorem poszedł na tyle e, w miarę, w miarę dobrze, że, że, że postanowiłem pójść za ciosem i spróbować jeszcze, e, jeszcze jednego e, poradniczka, a że e, mam za zadanie dzisiaj zagrać dwa mecze postaciami ze StarCrafta, no Raynora już odbębniłem, e, pomyślałem sobie, że dla odmiany pyknę sobie sierżant Hammer i pokażę, jak ją z kolei buduję. E, w poprzednim meczu zapomniałem wspomnieć, kto grał na kogo. Eee, miałem to w planie oczywiście, ale tak się zagadałem, skupiłem się tak na... To, to nie ma związku z buildem, tak? Tak się skupiłem po prostu na tym, co robię i jak uważam, że należy tą postacią grać, że zapomniałem o tej ogólnikowej fazie. Także teraz szybciutko, słuchajcie, w, w tamtym meczu mieliśmy chyba trochę lepszą drużynę mimo wszystko. Teraz już widzę, że mamy e, dwoje asasynów, tak? Czyli e, dwoje asasynów, e, Thralla i Kerrigan i do tego dwoje specjalistów, czyli ser, sierżant Hammer, ja, czyli sierżant Petarda po polsku i e,
Prepare yourself for battle, heroes. Choose a talent.
Speaking my language.
Wikingowie mm, i jednego e, wojownika, czyli tanka takiego, i to też tak nie do końca, czyli e, Rexara.
The battle begins ten seconds.
Czyli mamy cztery postacie, które tak naprawdę są skupiające się na zadaniu obrażeń, nie mamy żadnego supporta e, i, ty, i tylko jednego wojownika, to nie jest dobrze.
Five, four, three, two, one.
E, przeciwnik co tu ma? E, przeciwnik ma też dwoje specjalistów, dwoje asasynów i wojownika, także pff, to będzie dziwny mecz.
Let the battle begin.
No cóż, zobaczymy. Ja sobie pójdę z tym kurdupelkiem tutaj na topa, bo czemu nie?
I got this.
Eee, jeżeli chodzi o Hammer, słuchajcie, na pierwszym poziomie e, może tak, e,
That looks like fun.
mam nadzieję, że wziąłem dobrego skilla. A tak, ja e, zwykle tak właśnie robię. E, jeżeli chodzi o Hammer, aha, czemu tego nie bierzemy?
Affirmative.
Nikt tu nie idzie, to ja to sobie wezmę. E, jeżeli chodzi o Hammer, na, na, nasze Q to e, takie trzy miny, które gdzieś zakopujemy w ziemi i one przez jakiś czas, e, jak gdzieś wy, wyczają wrogów, e, będą nawet ich goniły, e, zadają troszkę obrażeń i ich spowalniają.
Delighted to, sir.
Nasze W to taka salwa, podobnie jak to, ten skill Raynora, ona ma krótszy zasięg, e, ale, ale, ale jest szersza. E, też przebija cele tak naprawdę z tego, co się orientuję i, i też odrzuca wrogów. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Ciach i cała, cała fala gdzieś tam sobie poleciała dalej.
Absolutely.
Nasze E to tak zwany tryb oblężniczy, już przed chwilą z tego korzystałem. Wygląda tak, że się rozstawiamy, nie możemy się przemieszczać, ale mamy... Mm, zadajemy obrażenia obszarowe w tym trybie i zwiększone obrażenia, e, mamy zwiększony w ogóle dodatkowo zasięg.
Hey now! Proceed.
Ona zaraz mnie tu zabije, jeszcze się okaże. Mamy zwiększony dodatkowo zasięg, e, obrażenia obszarowe zadajemy, a nie, a nie gdzieś tam e, pojedynczemu celowi. I zwiększone obrażenia mamy e, minionom i, i strukturom, czyli tam wszystkim budynkom, tak? Czyli tutaj tym wieżom, e, fortom. No co za uparta jędza. Nara.
<laughs> A good kill.
Ehm, do Soni swoją drogą też bym chciał nagrać poradnik, ale to już nie dzisiaj. Dzisiaj poprzestanę na tym, na tym drugim, ee, który kręcę w tej chwili. Dobra, skille mam omówione i talent, e, e, przepraszam, cechę Soni.
Here, gather tribute and earn my favor.
Nasze ataki zadają dodatkowe trzydzieści obrażeń e, odległym przeciwnikom. O, o. Dobra, pojawił się na tej linii mm, trybut.
Delighted to, sir.
Potrzebujemy wsparcia, halo. A ja mam mało H P. Ale Sonia jest świetną postacią do kontrolowania mapy. O rany, chyba, chyba sobie zginąłem. Może nie. To jest mój mount. Sonia nie może jeździć, trudno, żeby czołg jechał na koniu, to by był sadyzm, więc Sonia nie ma mounta. Zamiast mounta e, ma coś takiego, że na cztery sekundy przyspiesza się jej ruch o sześćdziesiąt sekund. I to e, w odróżnieniu od innych mountów, które gdzieś tam e, zeskakujemy z nich, jak oberwiemy atakiem, e, ten, to przyspieszenie Soni e, działa nawet jeżeli ktoś nas zaatakuje. E, też fajna, fajna rzecz. Jeżeli chodzi o talenty, które ja do tej pory wybrałem, na pierwszym poziomie zwiększyłem swoje do-, obrażenia dodatkowo o dziesięć procent odległym wrogom, bo my jesteśmy od, odległym celom, my jesteśmy od atakowania z daleka, więc to jest e, samo zrozumiałe, mam nadzieję, że samo przez się rozumie. Dobra, teraz już nam tego nie odbiorą. Nie mają po co tu podjeżdżać. Dobra, chyba że zabiją nam tutaj e, naszą Kerrigan, a zabijają ją w tej chwili. Dobra.
Excellent.
Kurczę, no. Z tej i z tej mi tu podjeżdżają dranie, ale...
Triple kill.
Dobra, grunt, że żyje. Spadam stąd. Na poziomie e, tym wzięliśmy zwiększenie zasięgu naszych podstawowych ataków dwadzieścia procent, czyli bar-, bardzo, bardzo przydatna rzecz na, na, na naszej...
Killing spree.
Ojej. Olewka, no bo... Mamy to czy nie mamy tego? No ja tu próbuję to utrzymać pod naszą kontrolą, jak może widzicie, mam nadzieję, że widzicie, że ja się staram tutaj coś osiągnąć, pomimo tego, że tu nawijam. Słuchajcie, na, na, jako trzeci skill, jako trzeci talent wybrałem e, pierwszą pomoc. E, raz na minutę możemy się uleczyć w, w przeciągu sześciu sekund o trzydzieści pięć procent E, trzydzieści pięć procent naszego H P e, maksymalnego. Słuchajcie, e, tak jak mówiłem przy Raynorze, e, to nie jest... To działa przez kilka sekund, tak? Nim się uleczymy. E, czyli to nie jest tak naprawdę heal, to jest bardziej jakaś taka regeneracja, tak? E, trzeba uważać. Jeżeli się tego użyje za późno, albo jest się pod zbyt dużym ostrzałem, można, e, można zginąć, zanim ten, e, to, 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 to zdrowie e, nam się zwróci. No kurczę, dobra, przegraliśmy. Nie, ja w to nie wierzę, my mamy...
That was rather violent.
My mamy, słuchajcie, my mamy dwa poziomy przewagi praktycznie. Zaraz będziemy mieli heroiki do wyboru, a oni, a oni dopiero mają ósmy poziom. A przegraliśmy tamten, e, tamten trybut na tej mapie. To jest w ogóle wstyd. Hmm, ktoś powinien za to dednąć, chłopaki i dziewczęta, naprawdę wstyd, wstyd, wstyd. Nie powinniśmy, nie powinniśmy tak przegrać tego, a przegraliśmy. No i przeżyła to. Przeżyła to chyba. Zołza jedna.
I always get what I want.
No dobra, ja tego heala wolę klikać palcem, szczerze powiedziawszy, niż...
Gather tribute or face my curse.
No i uciekła nam poza zasięg i
The choice is simple.
jak to wygląda? No, robię co mogę. Ja nawet, o, wikingowie gdzieś tam sobie puszują. Ja nawet nie mogę się skupić na tym głupim puszowaniu, bo e, no bo muszę się skupić na, na, na kontroli celów mapy.
I got this.
Tu małe gnojki będą mi... Nie, nie, nie ma szans. Nie, nie wyjdziemy z tego. Ale gdzie jest reszta mojej drużyny? Nasz wojownik, w momencie kiedy my, kiedy my walczymy o trybut, co jest te, celem tej mapy, on sobie biegnie na bota.
Fort demolished.
Aha, wziąć ten punkt widokowy. No są, są ludzie, którzy po prostu starają się pomóc drużynie wygrać mecz i są ludzie, którzy po prostu chodzą oglądać widoczki. A no wikingowie, dobra, niech zbierają. On, gdyby nie wikingowie, nie, nie wygrywaliśmy teraz, teraz e, e, nie wygrywalibyśmy teraz expem o dwa poziomy nad nimi. Nie winię wikingów, że ich tam nie było. Oni robią dużo, żebyśmy ten mecz wygrali, nawet jeżeli ich w tej chwili z nami nie było. E, e, nie mam pretensji, ale ten, za przeproszeniem, pajac, e, Woo Warrior po prostu jakiś, e, no, no załatwił nas po prostu bez mydła.
I grow tired of your petty squabbling.
<clears throat>
Gather tribute.
No i oni mają dwa trybuty, a my żadnego.
Earn my favor.
I, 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 i słuchajcie, to jest też trochę moja wina, bo generalnie uważam osobiście, że drużyna, która ma e, sierżant Hammer czy sierżant Petardę w swoich szeregach, nie ma prawa takich, e, takich e, na takich mapach, gdzie, gdzie, gdzie celem jest zdobycie jakiegoś konkretnego e, Dobra, spadam jak zdążę. Może zdążę. Jakoś to przeżyłem. Nie było łatwo. No, wiecie co, jednak mimo wszystko rozmawianie i jednocześnie gadanie. Zwykle brałem tutaj tego Giant Killera, tak? Zwiększenie o półtora procent obrażeń herosom wroga na podstawie ich maksymalnego H P. Dobra, teraz też to wezmę. Często biorę tego Fear, Fear Strike'a, czyli jeżeli nie jesteśmy przez jakiś czas atakowani. O kurczę, nasz, nasz tral był sprytny, ja się zagadałem, nawet nie widziałem tej nowej. Um,
Excellent. Double kill.
e, słuchajcie, nawet nie widziałem tej nowej, tak szczerze powiedziawszy. Um, zwykle biorę tego Fear Strike'a, bo jeżeli nie jesteśmy przez pięć sekund atakowani, to zadajemy dodatkowe dwadzieścia pięć procent obrażeń. To się przydaje, ale jako że w tej, w tej mapie często, tak jak ostatnio było na, na, na właśnie atrybucie, my się tu bijemy o cel, a naszego tanka nie ma jedynego w drużynie, no to nie ma sensu tego brać, bo ja wiem, że ja będę fokusowany, to ja nawet nie mam po co tego brać.
Shall we see who gathers enough tribute this time?
Ja w teamfightie tych, tych obrażeń nie będę dodatkowych zadawał, no bo, no bo mnie będą atakować. Um, spadać mister Płakiewiczek. Dobra, nie, nie, nie,
Double kill.
nie. Sonia Nara.
Triple kill. Quad kill.
Dobra, spadam stąd, bo ja stąd zaraz ginę, ale chyba swoje zrobiłem w tym momencie, tak. Teraz e, chyba bardzo ładnie się wywiązałem ze swojego obowiązku.
Killing spree.
Przejęliśmy ten, e, ten, e, ten cel i, i chyba swoje zrobiłem, chociaż nie jestem pewien, bo trochę dzielę <laughs> uwagę między to, co się dzieje, a to, co ja gadam. E, słuchajcie, Heroic. E, kiedyś byłem wielkim fanem e, takiej, to jest taka rakieta, która przelatuje przez całą mapę, jak ją wystrzelimy i na dwudziestym poziomie możemy sobie ją usprawnić tak, że ona przelatuje przez całą mapę kilka razy. E, I zadaje obrażenia wszystkim celom po drodze na, na, na swojej trasie. Bardzo fajnie to wygląda. E, I nigdy nie, w swoim czasie bardzo nie rozumiałem, czemu takie coś mnie bije i co to w ogóle jest. O nie, ja, ja, ja nie chcę wszedłem w tryb oblężniczy w ogóle. <laughs> Ja się zagadałem. E, nie to kliknąłem. E, o nie, tu była nowa, tu była nowa, tu była nowa, nie ma mnie. Nie żyję.
Your killing spree is
E, no, na nową trzeba uważać, tak? Zwłaszcza jak się gra Sierżant Hammer. E, ja w ogóle, słuchajcie, e, ja Sierżant Hammer mam takie zboczenie, że czasami coś źle kliknę i zamiast na przykład użyć W, to klik, w panice kliknę E i zamiast uciekać, e, gdzieś tam użyć skilla i uciekać, to ja sobie przechodzę w tryb oblężniczy i, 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 i no i po prostu umieram, bo, bo jak debil zostaję w miejscu, e, z którego miałem zwiewać, to ja się tam okopuję i nie mogę się ruszyć.
gather tribute or face my curse. The choice is simple.
E, to jest smutne. Ale słuchajcie, czemu ja wziąłem innego ulta, innego heroika? Napalm Strike e, zadaje e, dużo e, mniejsze obrażenia, ale słuchajcie, on ma e, cooldown sześciosekundowy, czyli można to spamować. Nie kosztuje dużo many, ma sześć sekund cooldownu, e, więc można to spamować, zadaje jakieś tam obrażenia, a potem e, W miejscu, w którym ten, ten Napalm Strike spada, zadajemy obrażenia przez, jeszcze przez cztery sekundy, jakieś tam stałe. Tam po prostu jest taki płonący obszar, na którym jeszcze tam damage się ciągle, ciągle zadaje, nawet jak już nic nie ma. Um, to jest świetne do puszowania e, wszelkich e, tam fortyfikacji wroga. Ja w tej mapie nie, nie bardzo się na tym mogę skupić, bo się skupiam na tych głupich, e, właśnie na, na tych... E, o, o nie, mamy klątwę.
You have won my favor.
Ej, słuchajcie, weźmy tego bossa, błagam was, błagam was, weźmy tego bossa, no po to, po to się te klątwy na tej mapie zbiera, żeby potem móc sobie właśnie coś takiego choćby bezstresowo w miarę zrobić.
Let your enemies know my wrath.
Przeciwnik się tutaj teraz broni przed naszymi falami minionów, bo ich miniony mają jeden H P i ich struktury się nie, nie bronią, a my bezstresowo sobie weźmiemy bosika, a bosik bardzo nam
Tread lightly.
Keep destroyed.
ułatwi wygranie tego meczu. Także słuchajcie, na, Napalm Strike można spamować, a on też nadaje się świetnie do puszowania, bo jak my go zrzucimy pod, jakiś, pod jakąś wieżę, czy pod jakiś fort, to, to, to on jeszcze przez jakiś czas ten fort jakby podpala. Na przeciwnikach w walce to tam się średnio przydaje, bo oni uciekną, ale, ale choćby tutaj e, o, sobie rzucimy na ten, ten, on sobie ten fort sobie jeszcze powolutku będzie płonął. Eee, I już tego fortu zaraz nie, za sekundkę nie będzie.
Keep eliminated.
Aha, nie wziąłem sobie skilla, ale już wziąłem. To już nie za późno.
Keep destroyed.
Eee...
In
Słuchajcie, Hammer od samego początku ma tak, że jej zasięg ataku jest taki w tym trybie oblężniczym, że ona od samego, od pierwszego poziomu tak naprawdę swoim, swoimi zasięgami ataku przewyższa wrogie, wrogie fortyfikacje. Co jest bardzo fajne. Aha, dobra. Tu sobie wziąłem skilla, że stopniowo rośnie mi zasięg ataku z, z kolejnymi auto, autoatakami w trybie oblężniczym. To jest bardzo fajne.
victory.
Alternatywą jest coś, co pozwala nam się powolutku ruszać w, w trybie oblężniczym. Ja osobiście wolę ten, to zwiększanie zasięgu. Eee, I na dwudziestym poziomie, słuchajcie, na dwudziestym poziomie, co polecam? Jak już wzięliśmy tego ulta Napalm Strike, polecam, tak samo jak wziąłem na Raynorze Nexus Frenzy bodajże, które o, o no tu nic nie wybraliśmy, ale polecałbym Nexus Frenzy. To nam o, o, o dwadzieścia procent zwiększa nasz zasięg autoataku i, i, i bodajże szybkość ataku. Szybkość autoataku i zasięg autoataku, jeśli nie mylę, nam to powinno zwiększać. Na Hammer, która strasznie dużo autoatakuje, jest to świetnie przydatne i słuchajcie, bo na przykład jakbyśmy usprawnili naszego ulta, to Zaraz, niech ja z tego wyjdę. Ja tylko jeszcze kuknę na, na statystyki, czy coś w miarę, w miarę tutaj e, ogarnąłem. No, zabójstw tam parę było, asyst parę było tym razem znowu. No, doświadcz, słuchajcie, mało expa zarobiłem dla naszej drużyny. Jak na specjalistę to jest wstyd. Od razu przyznaję bez bicia, tak? To jest, to jest śmieszna statystyka. Ale z drugiej strony, tak jak mam nadzieję zauważyliście, to nie jest tak, że ja po prostu sobie gdzieś tam e, lamiłem, nie wiedziałem, co się dzieje. E, starałem się mimo wszystko być, e, za każdym razem jak ten trybut gdzieś wyrastał, to być tam i go brać, więc generalnie no, nie mogłem się skupić tam na, na, na tym puszowaniu na tej mapie, tak jakbym to normalnie gdzieś tam na innej mógł, mógł się pobawić. E, to z tego wynikało, naprawdę. E, ja wiem, że Hammer jest od puszowania i normalnie naprawdę bym, bym się tego jednak trzymał. E, a tutaj też miałem tą świadomość, że nie musiałem, bo od samego początku też zresztą widzieliście, wikingowie robili co do nich należało, zarabiali tego expa. No gdybym ja się też tym zajął, to co ta drużyna by nasza nam robiła, e, biedna zdziałała w tych, w tych, w tych miejscach, gdzie te, o ten trybut by walczyła z przeciwnikiem, no nic, tak? Także to wynikało mimo wszystko też z, z konieczności, to co ja tam e, robiłem. Dobra, to z tego wychodzimy. E, mam nadzieję, że jak ktoś nie bardzo wiedział, jak grać sierżant Hammer, to już coś tam... E, to jest świetna... Jeżeli specjalista, e, ktoś chce zacząć gdzieś tam e, tą, tą, taką klasą sobie próbować e, w grze e, się uczyć, to myślę, że sierżant Hammer jest taką jedną z tych mniej skomplikowanych, a bardzo skutecznych. Em, talent na dwudziestym poziomie, słuchajcie, Nexus Frenzy. Tak? E, tak jak mówiłem, daje to, co mówiłem. E, gdybyśmy wzięli ten, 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 ten kół, tam tą wielką rakietę, to ona by okrążała e, co pięć sekund przez nie wiem ile. No dobra, nieważne, ale kilka razy. Natomiast gdybyśmy nasz ult usprawnili, ten, który ja wziąłem, zwiększyłoby to jego zasięg o siedemdziesiąt pięć procent i, i e, obrażenia od tego podstawowego uderzenia o pięćdziesiąt procent. Bardzo fajna sprawa. Aczkolwiek mówię, chociaż na Napalm Strike spamujemy, e, auto atakujemy i tak o wiele więcej, i tak, e, i, i tak ten dodatkowy zasięg to jest i nasze bezpieczeństwo, e, i też nasza ofensywa, tak, bo w sensie my atakujemy przeciwników. Często jest tak, że przeciwnik, który gdzieś tam chce nas zaatakować, jeżeli to jest na przykład jakiś asasyn, on nawet nie wejdzie w zasięg swojego ataku, bo zginie nim do nas dobiegnie dzięki tej zdolności tak naprawdę. Także warto o tym pamiętać i brać to Nexus Frenzy. W każdym razie, jeżeli gracie Hammer, naprawdę polecam, jeżeli zanim ją tak ogarniecie, polecam ją grać tak właśnie trochę jak ja w tym meczu musiałem zagrać z konieczności, czyli tak bardziej asas, trochę asasynowato niż, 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 niż typowo specjalistycznie, w sensie specjalista to jest ta klasa, która ma gdzieś tam puszować te linie, zbierać expa i niszczyć wrogowi umocnienia. Z tego względu, że słuchajcie, ten tryb oblężniczy, on jest świetny, to chyba zaobserwowaliśmy w tym meczu, on jest ryzykowny.
Ja tą postacią na początku strasznie często ginąłem, bo właśnie za każdym razem jak widziałem, że tam przeciwnik do mnie podchodzi, to ja się rozkładałem tą swoją artylerię i ja próbowałem go zabić i w momencie, gdy, a często jestem gdzieś tam fokusowany, jak gram sierżant Petardą, czy sierżant Hammer właśnie. Słuchajcie, no jak przejdziecie w ten tryb oblężniczy, a ktoś was zaatakuje właśnie z zaskoczenia, jesteście martwi. A często będziecie atakowani z zaskoczenia, kiedy nią jesteście, bo ją naprawdę często się fokusuje, tak? Wrogowie się na nią schodzą w grupie, żeby, żeby się upewnić, że ona zginie, żeby nie, nie mogła tych fortów puszować, bo oni wiedzą, że ona atakuje spoza ich zasięgu. Jak się na minutę spuści z oka, to się nie ma e, bramy, nie ma się tareta tego, który broni fortu, nie ma się fortu, nie ma się po prostu jednej linii mocnej w całości w ciągu minutki czy dwóch. Dlatego bardzo się na nią uważa. E, Bardzo się, dlatego musicie mieć to na uwadze grając nią, a jak będziecie kiedyś grali przeciwko niej, też miejcie to na uwadze. E, dobra, to ja e, ze swojej strony już dziękuję. E, nie poszło źle, tak? Zagrałem dwa mecze, oba udało się wygrać, więc, więc, więc nie poszło, i nie były za długie, więc, więc e, myślę, że nie było źle. E, mam nadzieję, że, że komuś coś to e, o tych postaciach e, powiedziało, e, jeżeli, jeżeli jeszcze ich nie próbował albo próbował i jeszcze tak nie do końca ogarniał. Może coś, może coś wam to podpowie. No po to to robię, tak? Mam nadzieję, że komuś coś to jednak, komukolwiek, chociaż, chociaż paru jednej, jednej, dwóm osobom, tak gdzieś tam w tym świecie szerokim coś to, coś to ułatwi. To tyle z mojej strony i dobranoc chciałbym wam serdecznie życzyć.